Nowy dodatek o Barabara został oficjalnie potwierdzony, no a wraz z nim aktualizacja, która bardzo się przyda wszystkim, którzy do tej pory mogli sobie pomóc jedynie modami. Na początek zróbcie mi przyjemność i kliknijcie łapkę w górę oraz napiszcie dwa słowa w komentarzu pod filmem. Będzie mi mega miło. Niedawno pojawiła się oficjalna zapowiedź dodatku Zakochaj się, a wraz z nim zwiastun pełny miłości. Nowy, zmysłowo zabawny taniec jest naprawdę świetny. Ciekawie zapowiadają się też nowe systemy, jak na przykład planowanie randki albo wynajem pokoju na szybko. Oczywiście miejmy nadzieję, że zespół się postara i dostaniemy dobrze dopracowany dodatek. No ale w zapowiedzi pojawia się też ciekawa informacja. Nie mówi ona wprost o aktualizacji, a jedynie wspomina, że gracze dostaną za darmo pewien system kontroli zazdrości. Ma to polegać na tym, że będziemy mogli ustalić, czy dany sim, którego wybierzemy, będzie odczuwał zazdrość do swojego partnera, gdy on będzie flirtował z innymi, czy wręcz przeciwnie. No wiadomo, simowie są różni i niektórzy potrzebują relacji romantycznych z kilkoma simami. Do tej pory nie było to możliwe, jeśli ktoś tak zrobił, to zaraz negatywnie się to odbijało na głównej relacji partnerskiej simów. No chyba że ktoś ratował się modami, to wtedy jakoś tam jeszcze to działało. Dlatego fajnie, że zostanie wprowadzona oficjalnie taka opcja. Przypuszczam, że będzie ona w trybie Stwórz Sima, zaraz obok innych parametrów, jak na przykład relacje romantyczne. No ale kiedy ma się to pojawić? No cóż, dodatek Zakochaj się wychodzi 25 lipca, więc możemy się spodziewać aktualizacji wraz z tą zawartością nie wcześniej niż tydzień przed premierą. Chociaż pamiętając poprzednie przedpremierowe aktualizacje, przypuszczam, że będzie ona 2 dni przed wydaniem. Ja osobiście nie mogę się doczekać i mega się cieszę, że każdy, niezależnie od tego, czy kupi ten dodatek, będzie mógł się cieszyć tą dodatkową funkcją. Dajcie mi znać w komentarzu, czy wam też brakowało tych dodatkowych ustawień. Dziękuję wam, że ze mną jesteście i za wszystkie miłe słowa na temat mojej pracy, jaką wkładam w to, aby stworzyć dla was te wszystkie filmy. Dlatego ściskam was wszystkich, trzymajcie się i do szybkiego usłyszenia.